Zapraszamy Państwa dzisiaj na kolejną wystawę z cyklu Pasje. Kolejna wystawa, ale szczególna, bo też i wydaje się świąteczna. Świąteczna nie tylko dlatego, że te bajeczne fotografie przybliżają nas do radosnych świąt Bożego Narodzenia, ale przede wszystkim dlatego, że te święta rzeczywiście przed nami. Drodzy Państwo, witamy dzisiaj w naszych progach kolejnego pasjonata, pana Lecha Magnuszewskiego. Proszę mi pozwolić, że e, będę może bardzo osobiście zwracał się do niego, ale znamy się nie od dzisiaj. I doskonale wiem, że ta pasja, którą dzisiaj Państwu prezentuję, czyli fotografia, ale też i podróże po świecie, to nie są jego jedyne pasje. Z wykształcenia prawnik, z zamiłowania również fotograf, podróżnik, ale też i członek, prezes wieloletni Bractwa Kurkowego w, Staro, w Starogardzie Gdańskim. Człowiek, który, wydaje się, pasji ma sporo. Tym niemniej ta, którą dzisiaj Państwu chcielibyśmy zaprezentować, wydaje się szczególna, bo też i szczególne jest to, co chcemy Państwu pokazać, a mianowicie zakątki świata. I to zakątki, które w sposób niebanalny zostały uchwycone aparatem kolegi Lecha Magnuszewskiego.
Witam Państwa bardzo serdecznie na tej mojej wystawie. Jest dla mnie zaszczytem, że Państwo przybyli na dzisiejszy wernisaż związany właśnie z tą wystawą nazwaną Zakątki Świata, która jest kolejną moją wystawą z, właśnie z cyklu Lubię zwiedzać, lubię fotografować. Po raz pierwszy w Starogardzie jest to moja wystawa. Mam nadzieję, że Państwo przyjmą e, tę wystawę dobrze, chociaż jak każda osoba, która się pokazuje publicznie, a w szczególności to, co nawet jest ją, jej hobby, liczę też również na słowa krytyki, jak i też pytania. Tak się zastanawiałem, jak Państwa w dniu dzisiejszym przywitać. Starałem się z wszystkimi Państwem przywitać przynajmniej osobiście, jako że Starogard, chociaż miasto prawie pięćdziesięciotysięczne, to jednak wszyscy się prawie znamy. Albo osobiście, albo poprzez swoich znajomych. I powiem tak. Witam serdecznie podróżników i fotografów. A dlaczego?
Tak jak spojrzałem na Państwa, to mogę powiedzieć tak, że w przeważającej mierze Państwo jeżdżą po bliskim i dalekim świecie. Niech się niektórym nie wydaje, że trzeba jeździć właśnie na koniec świata, przykładowo na Hawaje. Wystarczy pojechać właśnie pod Starogard, na Wież-, nad Wieżycę, wystarczy pojechać do właśnie bliskiej nam Litwy, do Troków między innymi, czy do Wilna, gdzie można zobaczyć piękny świat, który już coraz bardziej przemija. Te pierwsze kroki fotografii to stawiałem w latach sześćdziesiątych, a w granicach gdzieś sześćdziesiąty drugi, trzeci rok, to było tak dawno, nie wiem, czy to była prawda nawet. W liceum w Starogardzie była ciemnia, to jedna tu z pierwszych w ogóle w Starogardzie. Później lata siedemdziesiąte, kiedy zaczęły się rodzić dzieci, to oczywiście jeszcze nie było e, praktycznie fotografii kolorowej, jeżeli już to stawiała bardzo pierwsze kroki, to też kupiłem sobie, e, proszę Państwa, e, kupiłem sobie powiększalnik, oczywiście całą chemię z tym związaną, kuwety i tak dalej. Wszystkie zdjęcia były robione biało, biało-czarne. Do dnia dzisiejszego dzieci oglądają, my też to oglądamy, póki co biało-czarne, biało-czarne trzymają. Później to przerwały to studia. Po studiach zaczęło tak się nieśmiało też, ale to tak było bardziej, bym powiedział, bardziej jeszcze też niż amatorsko, dorywczo. Ale przyszedł okres już dojrzałości wiekowej, jak i też zawodowej. Uznałem, że w mojej pracy powinienem mieć troszeczkę odejścia od dnia codziennego zawodowego. Jest to kwestia obciążenia głowy, sumienia też wielokrotnie i uznałem, że fotografia i wyjazdy są właśnie takim elementem odtrutkowym, tak to, tak to nazwę. No, od, proszę Państwa, od dwóch lat spełniam się po raz kolejny fotografii, już nie e, dzieci, ale wnuka, a w najbliższym czasie, mam nadzieję, też kolejnego wnuczki, jako że w styczniu zanosi się na urodziny e, kolejnego członka mojej rodziny. I tak to, proszę Państwa, wygląda. Jest tu na wystawie osiemdziesiąt jeden zdjęć, e, które przedstawiają, jak powiedziałem, w szczególności Azję, Azję Południowo-Wschodnią, e, proszę Państwa, e, Amerykę Południową, Stany Zjednoczone, Wybrzeże Zachodnie, kończąc ze Stanem też Hawaje, e, będący oczywiście w ramach Stanów Zjednoczonych Ameryki Północnej. Szanowni Państwo, każda, każde dzieło ludzkie, wbrew pozorom, nie ma z reguły jednego ojca. Tych ojców jest wielu. Ktoś może powiedzieć, że zrobić zdjęcie to już jest dużo. Tak, tylko żeby to zdjęcie, proszę Państwa, wystawić, to jest długa droga, wymagająca szeregu prac administracyjnych, technicznych. I Najpewniej chciałem tak, Państwu tak powiedzieć. Jak Państwo spojrzą sobie na te zdjęcia, to Państwo powiedzą, dlaczego na tych zdjęciach, gdzie przykładowo jest architektura, czy jakiś krajobraz, nie ma ludzi. A jeżeli jest, to sam człowiek taki wyobcowany, praktycznie samotny. A z prostej przyczyny ja uważałem, że albo się robi krajobraz bez ludzi, a jeżeli już to z ustawioną osobą, która ma coś oznaczać, bo i jak też architektura też oczywiście bez e, osób. Ci, co proszę Państwa jeżdżą, jak powiedziałem, wszyscy gdzieś jeździmy, robią zdjęcia, jak chcą zrobić takie zdjęcie, bym powiedział, trochę lepsze od normalnego, w cudzysłowie, w cudzysłowiu e, pstrykania, wiedzą, że wszyscy czekają na swój moment, że ktoś mu nie wejdzie w kadr, że będzie miał czas na wykadrowanie i tak dalej, na ewentualnie ustawienie sobie pewnych parametrów e, w aparacie. E, dla mnie taką, takim aniołem, stróżem fotograficznym, zresztą aniołem przez ostatnie wiele lat naszego pożycia małżeńskiego jest moja żona. Druga osoba, której wiele zawdzięczam w zakresie poznawania sztuki, patrzenia na świat fotografii, patrzenia na świat malarstwa, na świat fotografii jest Lech Zdrojewski. Powiedział o nim kilka zdań pan dyrektor Błażyński. No jest to osoba, która, którą od wielu lat się znamy jako przyjaciele, ale prowadzi mnie, tak bym powiedział, pod względem wyboru zdjęć, pod względem ustawienia tej wystawy. Nie, nie mogę też nie wspomnieć o Oli Zdrojewskiej, która po raz kolejny pomaga mi, oklaski, za również w tych pracach, nazwijmy to technicznych, do którego, mówiąc tak po kociewsku, nie mam specjalnie zgrabu. A dalej, proszę Państwa, dalej to, proszę Państwa, ja się bardzo serdecznie cieszę, jestem zaszczycony, że, jak powiedziałem, po raz pierwszy mogę wystawić te zdjęcia w Starogardzie. Za to serdecznie chciałbym podziękować panu dyrektorowi Błażyńskiemu, że udostępnił swoją galerię i to na stosunkowo długi okres czasu. Będzie czynna wystawa do końca marca i wyrażam taką nadzieję, a nawet przekonanie, że każdy ze starogardzian, który będzie chciał, będzie mógł tę wystawę obejrzeć.
To nieprawda, że yy, yy, trzeba mieć super sprzęt. Nie aparat czyni artystę, nie aparat daje szansę na takie zdjęcia. To tylko błyskawiczne decyzje, jakie podejmuje Leszek, chwytając czasami w przeciągu piętnastu minut yy, kadr i robiąc dziesiątki zdjęć, bo jak dostałem jego materiał, jego dysk do analizy, wrzuciłem do swojego komputera, zrobiłem analizę i naraz wyskakuje mi pięćdziesiąt sześć tysięcy i y, już dalej nie pamiętam. Tyle zdjęć było na jego dysku. Z tego wybraliśmy osiemdziesiąt jeden pozycji. Ustawiliśmy je w jakimś porządku, bynajmniej nie czasowym, bynajmniej nie terytorialnym, bynajmniej nie Można powiedzieć, jakimiś wypadami i krajami z, y, uporządkowanym. Ustawiliśmy je tak, jak to po prostu widzi Lechu.
Korzystając z obecności mediów, chciałem zaprosić wszystkich starogardzian, a w szczególności ludzi młodych, na zwiedzenie tej wystawy. Lada dzień, podobno ma być coraz zimniej. Czeka nas na pewno zima, gdzie mam nadzieję też nie będzie bardzo zimno, ale wyrażam taki pogląd, że te z reguły ciepłe zdjęcia, bo one są z ciepłych generalnie krajów i to robione generalnie w układach słonecznych, spowodują to, że ta temperatura się troszeczkę podwyższy, przynajmniej na czas zwiedzania wystawy.